Cześć! Przychodzę do Was dzisiaj z mokrymi włosami, ale to nic. I mam dla Was BOOKHAUL, czyli pokażę Wam moje nowe książki. Ekscytuję się nimi dosyć mocno i już nie mogę się doczekać po prostu, żeby o nich opowiedzieć. Będą to książki, które pojawiły się na moich półkach w przeciągu ostatniego miesiąca, plus minus. Podzieliłam je sobie na tak jakby trzy kategorie. Pierwsza to będą książki z Biedronki. I pierwsze, co chcę Wam pokazać, to są dwie kolejne książki z tego pięknego wydania klasyków. One w tych foliach nie wyglądają aż tak ładnie, bo się aż tak ładnie nie mienią jak bez. Ale tak, mam tutaj drugi tom Znachora i jestem bardzo ciekawa tej książki, bo widziałam opinię na Goodreadsie, że nawet drugi tom jest lepszy od pierwszego. A pierwszy się zakończył tak, że ja w ogóle nie wiedziałam, że jest jakaś kontynuacja. Jestem bardzo ciekawa, co tu się będzie działo, bo zupełnie nie mam żadnego pomysłu, w jaką stronę mogłaby pójść fabuła, bo ten pierwszy tom zakończył się tak, że tak naprawdę wszystkie wątki zostały rozwiązane. Więc zupełnie nie wiem, co tu się będzie działo, dlatego jestem podekscytowana. I kolejne mam tu Przedwiośnie. O Przedwiośnie chyba nie muszę mówić, no to jest klasyka. Ja Przedwiośnie nie czytałam, gdy miałam to jako lekturę, bo ja w ogóle nie czytałam lektur już w liceum. W podstawówce jeszcze czytałam. W gimnazjum też, ale w liceum przestałam, bo po prostu wtedy miałam taki bardzo... Bardzo byłam zajarana fantastyką i czytałam tylko fantastykę i irytowało mnie to, że jestem zmuszana do czytania książek, których nie chcę czytać, więc czytałam tylko streszczenia lektur, a w domu sobie czytałam książki, które mnie akurat interesowały wtedy. I ostatnio, jako że tak trochę zaczęłam bardziej się interesować klasyką, to też do tych lektur chcę sobie trochę wracać. No i jak zobaczyłam te Przedwiośnie w tym pięknym wydaniu, no to mówię, muszę, ja widzę cokolwiek w tym wydaniu i kupuję. Widziałam, że jest audiobook, więc pewnie niedługo po to sięgnę, chociaż ostatnio trochę mi przeszła ta faza na klasyki i teraz mam bardziej fazę na książki, które typowo dostarczą mi rozrywki. Właśnie jakaś fantastyka albo jakieś kryminało, thrillery, to jest to, na co mam ochotę ostatnio. Okej, i dalej kupiłam też trzy książki w tych takich koszach po 9,99, które co jakiś czas się pojawiają w Biedronce. I pierwsza z tych książek to jest Żerca, czyli trzeci tom Szeptuchy. Ja o Szeptusze mówiłam chyba w poprzednim filmie, albo w jeszcze wcześniejszym. Ja czytałam dwie książki z serii Szeptucha. Pozdrawiam tutaj Martynę, która też czyta albo czytała przed chwilą jeszcze niedawno jakoś Szeptuchę. To nie jest dobra seria i mi się ona nie podobała i ja bardzo tak się mocno zastanawiałam, czy skończyć tą książkę, tą serię, czy sprzedać te książki z tej serii, które mam, bo nie chcę trzymać niedokończonej serii na półce. Ale jak zobaczyłam ten tom w Biedronce za 10 zł, mówię, dobra, wezmę. Podejrzewam, że to będzie tak złe, że aż śmieszne, więc tak nie mam żadnych wymagań do tej książki, więc może nie będzie tak źle.
Ale raczej w najbliższym czasie chyba nie będę po nią sięgać, bo obawiam się, że będzie mnie trochę frustrować ta książka. A nawet nie trochę, a mocno. I kolejną książką kupioną za dychę w Biedronce jest Łańcuch. To jest thriller, który brzmi tak dobrze, bo tutaj jest taki motyw, że do rodziców dzwoni telefon i przez ten telefon ktoś im mówi, że ich dziecko zostało porwane i żeby je odzyskać, oni muszą porwać kolejne dziecko. I później znowu jak oni je porwą, odzyskują swoje, to znowu do kogoś innego taki telefon dzwoni. I to jest właśnie taki łańcuch. No, mi się bardzo podoba ten pomysł. Jest to coś ciekawego i nie jest też jakoś bardzo gruba ta książka i to jest coś, na to też mam ochotę i myślę, że w niedalekiej przyszłości po to sięgnę, bo bardzo mi się ten pomysł podoba. I ostatnia książka z Biedronki to są Tunele. To jest książka, na którą mam chyba największą ochotę z tych wszystkich książek tutaj. Bo ta książka opowiada o chłopcu, któremu w niewyjaśnionych okolicznościach znika ojciec i on, ten chłopiec razem ze swoim przyjacielem wyrusza na poszukiwanie tego ojca i oni właśnie schodzą do tytułowych tuneli i tam ponoć mają odkryć jakiś mroczny sekret. I ponoć cała ta książka jest taka właśnie mroczna, taka tajemnicza i ponoć bardzo wciągająca i trzymająca w napięciu. I na to liczę i widziałam, że jest audiobook na BookBeacie i chyba jak skończę obecnego audiobooka, to zabiorę się właśnie za te tunele, bo jestem mega ciekawa tej książki. Zapowiada się bardzo dobrze. I tak jak mówiłam, to już wszystkie książki z Biedronki. Kolejne będą książki, które w sumie nie są moje, bo są to książki mojego chłopaka, który przywiózł je tutaj, jak się do mnie wprowadził teraz niedawno. I nie będę Wam pokazywać wszystkich tych książek, tylko pokażę te, które mam zamiar przeczytać, bo on przywiózł też sporo książek o kolarstwie, o sporcie, ale tym się średnio interesuję i po pierwsze nie będę ich raczej czytać, po drugie nic o nich nie wiem, więc nie miałabym nawet co o nich powiedzieć. Więc tak, pierwsze co to przywiózł całą serię Harry'ego Pottera i to mnie tak cieszy, bo ja od naprawdę dawna chciałam Harry'ego przeczytać i aż mi głupio trochę, że jako osoba, która czyta dużo książek i czyta dużo fantastyki, że nigdy nie czytam Harry'ego Pottera, czyli takiego klasyka. Ale już zaczęłam, mam tutaj zakładkę, jestem gdzieś tak plus minus w połowie, gdzieś tak tu. Słucham sobie tego w audiobooku, audiobook na BookBeacie jest bardzo dobry, czyta go Piotr Fronczewski i po prostu cudownie się tego słucha. No i fabuła też mi się mega podoba, bardzo super to jest, ale no więcej nic nie będę mówić, no bo chcę najpierw tą książkę skończyć. No i myślę, że nie muszę chyba tłumaczyć, o czym jest Harry Potter, bo to chyba każdy o tym słyszał. I kolejna książka to jest Uczta dusz. To jest książka, o której ja nigdy w życiu nie słyszałam, ale opis brzmi naprawdę dobrze, bo mamy tutaj świat, w którym są magowie, którzy czerpią energię z dusz innych ludzi, ale tak mogą robić i oni w ten sposób skracają ich życie, za każdym razem jak użyją swojej magii. Ale tak mogą robić tylko mężczyźni, ponieważ kobiety mogą jedynie czerpać energię ze swojej własnej duszy i w ten sposób skracają swoje własne życie.
No i mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która się buntuje i ona stara się odmienić swój los i stać się właśnie takim magiem jak ci wszyscy mężczyźni. I mamy tutaj też jakieś zło, które się budzi i zagraża ludziom. No i tak, ja wiem, że to nie są jakieś super oryginalne motywy, bo ten motyw jakiejś tam dziewczyny, która chce odmienić swój los i stać się jak mężczyźni, no to jest taki dosyć trochę, no często to gdzieś się pojawia, ale jeśli to będzie dobrze napisane, to wydaje mi się, że to może być bardzo fajne i to jest trylogia, z tego co wiem. A ja obecnie mam u siebie 2 tomy. I kolejna książka to Inferno. Ja o tej książce również nie słyszałam, ale słyszałam o Kodzie Da Vinci. I to jest ten sam autor, co napisał Kod Da Vinci. Nie czytałam Kodu Da Vinci, ale wiem, o czym jest, bo kiedyś chyba na polskim gimnazjum oglądaliśmy film, ale jakoś tak średnio się na nim skupiałam, więc tak do końca nie wiem, ale tak coś, nie coś kojarzę. I tu chyba będą jakieś motywy podobne, bo tutaj z tyłu jest napisane, że sztuka i architektura jeszcze nigdy nie kryły tak przerażających zagadek. Trzeba je rozwiązać, nim na ziemi stanie się piekło. No za dużo nam nie mówi ten opis, ale jest coś takiego w tej książce, co mnie tak bardzo mocno intryguje. No, piszą jeszcze, że to jest fenomenalny, apokaliptyczny thriller. I to właśnie spodziewam się potem, że to będzie coś, co mnie mega wciągnie i co będzie właśnie takie bardzo zagadkowe i takie trochę właśnie mroczne i że będę czuła takie napięcie z tej książki. Nie wiem, taki vibe mi daje ta okładka i ten opis. Bardzo się też nie mogę doczekać, aż ją przeczytam. Tak, i to będą wszystkie książki, które mój chłop tu przywiózł. Znaczy przywiózł jeszcze pozostałe części Eragona. No, ale o Eragonie mówiłam też 2 filmy temu, jak mówiłam o seriach. I ostatnie 4 książki to będą książki, które sobie zamówiłam ostatnio na Skupshopie. Zamówiłam je, ponieważ mój chłopak powiedział mi, że mam za dużo książek. I ja się zdenerwowałam, jak to usłyszałam. I zamówiłam więcej książek, bo no, kurde, no książek nigdy za dużo, tak? Można mieć co najwyżej za mało miejsca na książki, a nie za dużo książek. Tak, i zamówiłam sobie książki, które najdłużej mam dodane na Goodreadsie. Jeszcze ich nie przeczytałam. Ja na Skupshopie zamawiałam już drugi raz i jestem bardzo zadowolona z obu tych zamówień. To są książki z drugiej ręki. Ja zapłaciłam niecałe 60 zł z przesyłką już za 4 książki. No bo tam każda z tych książek kosztowała jakieś 13 zł średnio. I te książki są w stanie praktycznie idealnym. Jedna z nich tylko ma jakieś widoczne uszkodzenia, a reszta, no pokażę Wam zresztą zaraz. I tak, pierwsza książka to jest Hazelwood. Ja tutaj nie widzę żadnych uszkodzeń. No nic, ani zabrudzeń żadnych nie ma, ani nic. To po prostu jak nowa książka. To jest książka, którą kiedyś bardzo mocno się zachwycała Tola z kanału Zaksiążkowanej i ona tak bardzo dobrze mówiła o tej książce, że ja sobie ją dodałam na Goodreadsie, a później zapomniałam o niej. To jest książka o dziewczynce, której umiera babcia i później znika jej mama, zostaje porwana i dostaje od tej mamy tylko jedną wskazówkę, która mówi, tak jak jest tutaj na okładce napisane, trzymaj się z dala od Hazelwood. I to jest też właśnie ponoć takie mroczne, trochę chyba spodziewałam się, że to będzie miało trochę podobny vibe do Tuneli. Takie właśnie Mroczne, niepokojące, trzymające w napięciu. I kolejną książką jest Droga szamana, tom pierwszy. To jest książka o grach komputerowych i ta książka opowiada o świecie, w którym ludzie mogą sobie wchodzić do takich kapsuł, które przynoszą ich w świat właśnie gry komputerowej i oni mogą zostać w tej grze nawet miesiącami, bo te kapsuły podtrzymują ich przy życiu. No i oni tam sobie są po prostu w tej grze. I oni kiedy chcą, mogą wrócić z tej gry i tam im się nic nie dzieje. Nawet jeżeli oni stracą życie w tej grze, no to po prostu są jakby, no wracają do realnego świata i tyle. Nie odczuwają tam też bólu, no tak jakby grali po prostu, tylko są tam w środku tej gry. I nasz główny bohater jest przestępcą. To znaczy on popełnił jakieś przestępstwo, wydaje mi się, że chyba nieumyślnie. I mamy tutaj głównego bohatera, który popełnił przestępstwo i za karę zostaje zesłany do gry. Przydzielono mu postać szamana, ma wyzerowane statystyki, nie ma w ogóle żadnego ekwipunku i ma jakby wyłączoną tą ochronę, to znaczy on tam, jak coś go tam zaatakuje, to on będzie czuł ból. Jeżeli straci życie w tej grze, to straci życie też naprawdę. No i on musi tam jakoś przetrwać. Ja się jaram tą książką, bo ona brzmi naprawdę spoko. Ja też lubię sobie pograć czasem w jakieś gry i wydaje mi się, że to mi się może mocno spodobać. Zamierzam to też podrzucić mojemu bratu później, który spędza większość życia przed komputerem. Wydaje mi się, że dla niego to też by było coś bardzo spoko. I kolejna książka to Misery Stephena Kinga. To jest tak trochę książka o książkach, czyli coś, co ja po prostu uwielbiam, ponieważ główny bohater jest pisarzem i on pisze serię książek i w tej ostatniej części postanawia zabić główną bohaterkę. I on później tam jedzie sobie gdzieś samochodem, ma wypadek i budzi się w domku na odludziu, oczywiście. I tam kobieta, która bardzo lubi te jego powieści, ona, to jest jej dom po prostu, ona się nim opiekuje i tak dalej. No i później nie wiem, co tam się dzieje, ale wiem, że duże znaczenie ma to, że ten autor uśmiercił tą główną bohaterkę, którą ta kobieta bardzo lubi i nie wiem, czy ona chce się jakoś zemścić na nim, czy coś. No nie wiem, bo jeszcze tego nie czytałam, ale no, jedna z najpopularniejszych książek Stephena Kinga. Ja Stephena Kinga na razie czytałam Cmentarz Zwierząt tylko i mi się bardzo podobała ta książka. Oczywiście zakończenie skopane, jak to przy Stephenie Kingu ponoć jest. Znaczy, no, czytałam na razie tylko jedną jego książkę, ale takie są opinie o nim, że zakończenia pisze bardzo słabe. No ale tak, z tego co wiem, to książki Kinga albo się kocha, albo nienawidzi. Bo ja bardzo skrajne opinie słyszę o jego książkach. Albo ludzie mówią, że jakaś tam jego książka jest cudowna, albo że jest beznadziejna. Ja mam jeszcze kilka książek Kinga, ale jakoś tak, no nie wiem, nie złożyło się jeszcze, <laughs> żebym jakoś przeczytała. Ale na pewno to zrobię kiedyś. I ostatnia książka to jest Każdego dnia. To jest książka, na którą mam najmniejszą ochotę, ponieważ wydaje mi się, że to jest już taka bardziej obyczajówka.
Nie jestem pewna co do gatunku, szczerze mówiąc. Wiem, że mamy tu chłopaka, który budzi się codziennie w innym ciele. I to jest tyle. I ja słyszałam dobre opinie dosyć o tej książce. Kiedyś słyszałam o niej sporo, też chyba u zaksiążkowanych. Wydaje mi się, że Tola to czytała też właśnie i bardzo jej się to podobało. No i tak sobie dodałam to na tym Goodreadsie, bo tak mnie to zaciekawiło i tak sobie jak weszłam na tego Goodreadsa, ostatnio sobie o niej przypomniałam i stwierdziłam, że a kupię i przeczytam, też jest cienka. No i tak, aha, i nie mówiłam, ta książka i Droga Szamana są też w idealnym stanie. Ja tu nie widzę żadnych, no może ta jest delikatnie przybrudzona tutaj do góry, ale to naprawdę delikatnie. Jedyne co, no to ten Stephen King, on ma trochę uszkodzeń, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj jest wgięty trochę grzbiet. I tutaj ma takie tu i tu. No troszkę jest uszkodzona ta książka, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. O, i tu jeszcze widać uszkodzenia, tu. Ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Ale tak jak mówię, mi to zupełnie nie przeszkadza i tak, no wygląda dobrze ta książka na pierwszy rzut oka. Trzyma się wszystko kupy i no za 12 czy 13 zł to nie będę wybrzydzać. I to już będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!